Nie można ich spalić.
Dziewczynki z zespołu, bardzo proszę, częstujcie się, zaraz sobie umyjecie ręce.
Jak mocno przegrzeje, to one się spalą. Pękają, wyleje się sok. One muszą się kurczyć. Drzewo jest najlepsze liściaste i najlepsze byłoby, jeśli to jest grusza, śliwa, wiśnia, jabłoń. Drzewo powinno być na pół suche. Temperatura do odparowania tych śliwek potrzebna jest około 120 do 180 stopni. Takie suszenie z wędzeniem trwa około 72-75 godzin.
W tym roku rzeczywiście śliwki bardzo obrodziły i dlatego tak po prostu chcieliśmy zrobić święto śliwki, dlatego żebyśmy chcieli pokazać, jak się wędzi śliwki przede wszystkim dzieciom. Bo teraz wędzone to kupujemy tylko kalifornijskie na placach, natomiast z wędzarni bardzo rzadko ma ktoś okazję spróbować takie śliwki.
Witamy dziś gości, co do nas przybyli, bo się dzisiaj będą, bo się dzisiaj będą śliwkami raczyli. Bo się dzisiaj będą, bo się dzisiaj będą śliwkami raczyli.
Nowa Huta słynie ze wspaniałych pomysłów. Święto Dyni w Branicach, ostatnio w Łuczanowicach, a teraz Święto Śliwki tu w Chałupkach jest kolejnym dowodem na to, że jesteśmy bardzo pomysłowi w Nowej Hucie. Znakomita impreza i ciekawe, że degustując potrawy, będąc członkiem jury, odkryłem nowy smak śliwki. Okazuje się, że nie tylko tak tradycyjnie śliwka wpłynie, ale również można ze śliwki zrobić różne cudeńka pyszne i smaczne, jak nie tylko ciasta, ale i dania.
Kilogramy sprzętu w terenie, bo trzeba to wszystko oświetlić lampami, podświetlić, żeby było widać, jak ta sowa lata. Także cała logistyka, no i potem noce spędzone w terenie, nie dnie. Także w dzień też no, świt jest zawsze fajny na jakiś pejzaż, trzeba popracować, noc potem nieprzespana, zachód znowu i zostaje tylko trochę dnia, kiedy tam można się zdrzemnąć, ale to też się nie zawsze chce wtedy spać.
Towarzystwo Przyrodnicze Nocnych Marków jest to nowa akcja edukacyjno-fotograficzna organizowana przez Pracownię Animacji Ekologicznej Ośrodka Kultury Norwida.
Na czym polega cykl? Będzie to cała seria spotkań z uznanymi fotografikami przyrody. Będziemy pokazywać ich zdjęcia. No przede wszystkim będziemy z nimi rozmawiać, rozmawiać o ich warsztacie, rozmawiać o przygodach, o kuchni fotograficznej, o to wszystko, co składa się na zawód fotografika przyrody. Przy okazji chcemy to robić na Łąkach Nowohuckich, na tym wspaniałym terenie tutaj w okolicach Placu Centralnego.
Bardzo dobre przedsięwzięcie, dlatego że ono wpasowuje się w ideę wykorzystania tego terenu. Tą ideę, którą nasze Stowarzyszenie Łąki Nowohuckie stara się popularyzować. To oddala zabetonowanie tego terenu i zadeptanie poniżej Łąk Nowohuckich.
Tak naprawdę fotografowanie przyrody jest sztuką patrzenia na przyrodę, szukania motywów, cierpliwości. No, jest to zajęcie dla samotnych wilków.
To miejsce, nie wiem, dla mnie, myślę, że dla wielu Polaków, dla krakowian ma szczególne znaczenie. Zawsze, kiedy tutaj jestem przy bramie właśnie huty, wspominam zupełnie inne czasy, czasy wielkich przemian, kiedy rzeczywiście masa robotników szła do boju jakby o wolność. W tym teraz widzę masę ludzi, którzy jakby idą do tej huty. Wielotysięczny tłum garnie się tu, aby posłuchać muzyki. To jest jakby już niesamowite, prawda, zobaczyć taką sytuację. I to jest dowód na to, że muzyka no, dociera nawet właśnie do takich wnętrz.
All that you are. All that you are. All that you have.
Bardzo nam się podobało, a powiem szczerze, że sceneria rewelacyjna, bardzo piękne wnętrza, właściwie chyba tylko do tego się nadają, żeby organizować koncerty. Fajny pomysł.
Muzyka dość głośna, ale monumentalna. No i współpraca tego zespołu londyńskiego
No niesamowite doświadczenie nowe znowu.
z Symfonietta Cracovia było fantastycznym połączeniem.
Połączenie właśnie tej muzyki z twórczością, no niesamowite jest jednak.